Tak się bawi, tak się bawi, wicherek! Tak się bawi, tak się bawi, wicherek!
Dzisiaj znajdujemy się w Ćmińsku na stadionie GKS Grodu Ćmińsk. Odbywa się tutaj dzisiaj turniej eliminacyjny powiatu kieleckiego w kategoriach U8 chłopców i U12 chłopców.
Kolejny raz w Ćmińsku, to już jest bodajże czwarta czy piąta edycja powiatowa. Mieliśmy finały wojewódzkie, no coś pięknego. Coś pięknego. My się cieszymy, że Świętokrzyski Związek gdzieś tam dostrzega tą naszą organizację w tym i cieszymy się, że możemy coś takiego robić, bo to jest coś pięknego. Najbardziej chcę podziękować tym młodym piłkarzom, którzy są dzisiaj tutaj. Chcę podziękować trenerom i Świętokrzyskiemu Związkowi Piłki Nożnej za to, że powierzył nam zorganizowanie tego turnieju powiatowego. Liczymy, że jak się spodoba, to zapraszamy na finały wojewódzkie do Ćmińska.
Bardzo dobrze. Na razie jeden mecz mamy przegrany, jeden wygrany. Poziom jest trudny, ale dajemy sobie radę.
Mamy przyjemność pierwszy raz brać udział w tym wielkim turnieju. Widać było, że dzieci troszkę zestresowane, ale początek turnieju udany, dwa mecze wygrane, 3-0, 1-0, więc śmiało zmierzamy po awans z grupy, aby grać w ćwierćfinałach.
Bardzo, bardzo jestem zadowolony jako prezes, że możemy na naszym stadionie gościć tyle szkół. Bardzo fajny poziom rozgrywek, pogoda dopisuje. Naprawdę możemy być zadowoleni z tego turnieju.
Bardzo dziękujemy panu wójtowi Damianowi Sławskiemu za ufundowanie pucharów dla drużyn, które zajęły miejsca od 1 do 3.
Dziękuję organizatorom za fajnie przygotowany turniej i obsadę. Turniej zaczęliśmy kiepsko, przegrywając pierwszy mecz 2-1, ale chłopcy wiedziałem, że mają potencjał i mogą zagrać naprawdę fajny turniej. Pokazali to już w drugim meczu i później już nie stracili prawie że bramki. Do końca turnieju wygrywają wszystkie spotkania. Dziękuję im za zaangażowanie, poświęcenie i myślę, że na finałach wojewódzkich będzie wszystko ok.